Opóźnieniem wystartowały El Furut oraz Afran, a na czele stawki galopuje Zarinka.
Irwin, nagrywam. A! Pierwszy. O, dawaj, dawaj koniu.
Blisko jest Echtor, blisko jest również El Rosil, to jest prowadząca trójka na około tysiąc czterysta metrów przed celownikiem.
Dawaj koniu. Dawaj koniu. <laughs> Dawaj winko.
Na prowadzenie wysuwa się teraz oznaczona numerem szóstym El Rosil, ale tam bardzo blisko w czubie jest Echtor, na pozycji trzeciej Zarinka, następnie Birmin, dalej Debi, El Furut i stawkę zamyka Afran.
Ale nie zalasz tylko nikogo. O, czekaj, tam są. Salinka, Salinka, Salinka.
Jeszcze około tysiąca metrów pozostało do celownika.
Afran. Afran.
Na czele stawki jest teraz Echtor, ale cały czas obok niego El Rosil.
Franie się na... Franie go myją. Marek Frania go myje.
Na trzeciej pozycji jest Zarinka, chociaż teraz została wyprzedzona przez oznaczonego numerem piątym Birmina, który tam przesuwa się ładnie do przodu.
Perwino.
Konie są w połowie zakrętu, cały czas na prowadzeniu, praktycznie łeb w łeb. El Rosil razem z Echtorem na trzecim miejscu, Birmin na czwarte teraz przesuwa się po zewnętrznej Debi, przyspieszają El Furut, Zarinka, a na ostatnim miejscu cały czas galopuje Afran i mamy już prostą finiszową.
Łeb, łeb, łeb. Wino. Wino. Frania sobie. Debil. Afran, Afran. Ja Afrania. Frania Marek go myje.
Wyprowadza oznaczony numerem pierwszym Echtor, ale cały czas blisko jest El Rosil, za nim na trzecim miejscu jest Birmin, spróbuje tam środkiem rozpędzić się Debi.
Cicho, jest, są, są, są. Są, są. Lecę. Łeb, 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 łeb.
Jeszcze czterysta metrów do celownika, cały czas Echtor jest na prowadzeniu, tam przy bandzie Birmin, również Debi bardzo ładnie przyspiesza, trzysta metrów do celownika, środkiem Echtor, ale Debi już się z nim zrównała i go właśnie wyprzedza.
Debil. Daddy. Debil. Dobra, czekaj.
Debi jest teraz na prowadzeniu.
Debil.
Tam z Echtorem o pierwsze miejsce, jeszcze sto dwadzieścia metrów do celownika, ale Debi przyspiesza i oddala się od pozostałych uczestników.
O, debil.
Nieco wywahuje, ale już nie przegra tej gonitwy.
Dajesz. I nasraj.
Debi jako pierwsza, Echtor na drugim miejscu, walka o trzecie, Birmin, Zarinka, dalej El Rosil, El Furut i na ostatnim miejscu przybiega Afran.
Afran. Tego Frania umyła to nic tego.
Oznaczona numerem drugim klacz Debi w siodle kandydat dżokejski Błażej Giedyk. Ta para jako pierwsza minęła linię celownika. Zaczekajmy na oficjalny wynik potwierdzony przez komisję techniczną.
Zapraszamy też Państwa na padok, bo tam właśnie odbędzie się dekoracja zwycięzców tej gonitwy, oczywiście po zatwierdzeniu wyniku. A poza tym na padoku będą prezentować się konie, które wystartują w drugiej dziś.